W ramach dziewiątego Chorzowskiego Festiwalu Nauki dwudziestego ósmego marca w kompleksie Sztygarka odbyły się spotkania z nauką i techniką.
To wydarzenie jest skierowane od najmłodszych, czyli szkoły podstawowe, gimnazja, szkoły ponadgimnazjalne, z nastawianiem jeszcze na klasy maturalne.
Tutaj wszystko dzisiaj akurat do godziny trzynastej. Proszę powiedzieć, co tu się od rana działo?
Gościliśmy tu trzy uczelnie. Politechnikę Śląską były cztery wydziały. Wydział Mechaniczno-Technologiczny, Wydział Inżynierii Materiałowej i Metalurgii, Wydział Inżynierii Środowiskowej i Energetyki i Wydział Transportu. Oprócz tego był jeszcze Wydział Informatyki i Nauki o Materiałach Uniwersytetu Śląskiego, szczególnie Instytut Mechatroniki oraz Wyższa Szkoła Techniczna w Katowicach. Jeśli chodzi o uczelnie, to przede wszystkim zapraszaliśmy koła studenckie, które prezentowały różne ciekawe rzeczy związane z kierunkami studiów, które tam na poszczególnych wydziałach są. Oprócz tego gościliśmy firmy, które zaprezentowały wyposażenie szkół, placówek oświatowych generalnie mówiąc, a również laboratoriów na uczelniach wyższych.
Ale mamy tutaj też stanowiska chyba młodszych uczniów troszkę, prawda? Co tutaj możemy oglądać?
Zaprosiliśmy też uczniów, którzy mają jakieś pasje, coś ciekawego robią i y, mieli taką możliwość, żeby się tutaj wystawić i pokazać, w czym są dobrzy. Celem tego wydarzenia jest przede wszystkim promowanie kształcenia w zakresie szeroko rozumianej techniki.
Festiwal potrwa do trzydziestego pierwszego marca. Harmonogram wydarzeń, które odbywają się w ramach festiwalu, można znaleźć na stronie Urzędu Miasta.